Hejka, z tej strony Ania. Zbliża się moje ulubione święto, które wiem, że nie jest lubiane przez wszystkich, ale pamiętajcie, że waszą walentynką może być wasza przyjaciółka, zwierzak albo ja, jeśli wpadniecie na walentynkowego live'a na grupce. Razem z tymi kochanymi, kreatywnymi duszyczkami przygotowałyśmy dla Was materiał o tematyce walentynkowej, więc jeśli skończycie oglądać ten filmik, to w opisie macie aż 7 kolejnych. Jeśli jesteście tu nowi, to witam, mam nadzieję, że znajdziecie tu coś dla siebie. Przysięgam, że normalnie nie gadam tyle na wstępie. Dobra, więc pokazuję Wam już mój sposób na spędzenie walentynek. Jeśli już macie kogoś, z kim chcecie spędzić ten dzień, to wypadałoby zaprosić ich na randkę. Zamierzam zrobić zaproszenie z lukami, dzięki czemu wychodzę z inicjatywą, ale nie muszę sama o wszystkim decydować. Wymierzyłam sobie wcześniej, ile miejsca będę potrzebowała na zdanie i na wybór odpowiedzi. To zaproszenie ma nam pomóc wybrać, co będziemy jeść i robić. Rysunki najpierw wykonuję ołówkiem, żeby w razie błędu nie musieć zaczynać od nowa. Jeśli rysowanie to nie wasza działka, to nic straconego. Uważam, że można też po prostu wypisać opcje do wybrania, wtedy będzie to wyglądało jak taki szkolny test. Tu macie moje propozycje na to, co można napisać i jakie dać wybory. A jeśli macie jakieś inne pomysły na zdania z lukami, to możecie je zostawić w opisie, może komuś się przydadzą. Gotowe zaproszenie składam i zaklejam taką długą naklejką. Taśma ozdobna prawdopodobnie też by się dobrze sprawdziła. Teraz możecie to jakoś ładnie ozdobić, coś napisać, ale ja ostatnio stawiam na minimalizm, więc zostawiam to w takiej formie. No to przejdźmy do organizowania randki. Fajnym pomysłem byłoby zrobić randkę tematyczną. Wcale nie musi to zająć tak dużo czasu, jak się może wydawać, bo gotowe randki albo chociaż gry na randki możecie znaleźć online. Ja sobie drukuję masę takich randek i wkładam w kopertę, żeby mieć je przygotowane na jakiś dzień. Przykładowo w takiej randce piknikowej możecie znaleźć zaproszenie, mały quiz i grę. Tym razem nie będzie żadnego tematu, więc biorę się za szykowanie miejsca. Polecam zadbać nie tylko o atrakcję, ale i o wygląd. Jeśli chodzi o miejsce, to stawiam na łóżko, bo jest ono głównym elementem mojego pokoju, więc lekko je dekoruję. Od Was zależy, jak to zaaranżujecie. Możecie zapalić jakieś światełka, ułożyć dużo poduszek, rozsypać płatki. Skorzystajcie z tego, co macie pod ręką. Upewniam się też, że mamy co przekąsić i że nasze atrakcje są w pobliżu. Filmy, kilka gier planszowych albo karty.
Granie w karty to chyba takie najbardziej uniwersalne zajęcie, które zawsze się sprawdzi, więc często po nie sięgamy. Do tej sceny zaczęliśmy grać w ten sposób, że po prostu wyrzucaliśmy kartę, która miała ten sam kolor albo figurę co poprzednia, bo wymyśliliśmy to na poczekaniu i tak się teraz zastanawiam, czy istnieje taka gra, czy jakoś się nazywa. Będę wdzięczna, jeśli mi napiszecie. Z innych gier moim ulubieńcem jest Rummikub, ale nie gramy w to zbyt często, bo wszyscy wiedzą, że i tak wygram. Nie no, żartuję. Idzie mi dobrze, bo nigdy nie ustalamy ograniczenia czasowego i zawsze tak długo myślę, aż coś wymyślę. Z moich propozycji chciałabym Wam jeszcze pokazać, jak możecie zrobić grę planszową. Jest to coś szybkiego i bardzo prostego. Po prostu na tekturce robię pola, po których będą się przemieszczać pionki. Będzie to gra bez kostki. Polega to na tym, że na zmianę zadajecie sobie pytania na temat siebie. Na przykład, jakie imię miał mój pierwszy zwierzak? I jeśli druga osoba zgadnie, to idzie o jedno pole dalej. Jeśli myślisz, że wymyślanie pytań na bieżąco zajmie Wam dużo czasu, to możecie je wypisać wcześniej i wrzucić do pojemniczka. Wtedy podczas gry będziecie losować i odpowiadać na pytania. Swoją drogą moim pierwszym zwierzakiem była szynszyla i nazywała się Misia. Uznałam, że Wam o tym wspomnę, bo Mateusz nie zna na to odpowiedzi, a Wy już wiecie. No i to tyle. Mam nadzieję, że filmik okazał się przydatny. Nie zapomnijcie też zajrzeć do reszty materiałów z tego kolabu. Wszystkie oczywiście będą wypisane w opisie. Mam nadzieję, że odkryjecie dzięki temu coś nowego do oglądania. Życzę Wam wesołych walentynek, a my widzimy się już wkrótce.